Marcin Zieliński, trzykrotny mistrz świata w wodnej Formule pięćset i rekordzista z ponad dwudziestoma medalami mistrzowskimi, jest dziś naszym wyjątkowym gościem na stoisku Prime Marine, firmy, która z dumą sponsoruje jego sportowe zmagania. Ten utalentowany zawodnik, który zdominował tory w Niemczech i we Włoszech, ponownie udowodnił swoją klasę, broniąc tytułu w tej prestiżowej klasie motorowodnej. Zapraszamy do wysłuchania rozmowy, w której Marcin opowie o swoich ostatnich triumfach, wyzwaniach na wodzie i planach na przyszłość.
Witamy naszego mistrza świata. Marcin, opowiedz o tym, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, to chyba było, tak?
No, w ubiegłym tygodniu, w ubiegłym tygodniu we włoskim Boretto e, obroniłem po raz trzeci e, tytuł Mistrza Świata w motorowodnej e, Formule pięćset.
W Formule pięćset. Tam co, trochę dramaturgii się wdało z tego, co tam widziałem, tak? Jakieś tam były e, przeszkody na drodze, coś, jakąś bojkę omijałeś, co tam się działo?
Znaczy generalnie najwięcej pogoda narozrabiała na tych, e, na tych zawodach.
Aha.
W sobotę wszystko odbyło się planowo, natomiast w niedzielę e, już szykowaliśmy się do wyścigu, kiedy e, przed nami wystartowała klasa sto dwadzieścia pięć centymetrów i nagle na prostej, powrotnej do, do pomostu i do linii start meta pięć łodzi podniosło się w jednym momencie, no i trzy opadły, dwie niestety nie. Przyszedł tak silny podmuch wiatru, że zawodników zupełnie niespodziewanie zabrało do góry, wykonali charakterystyczny obrót, wypadając z łodzi. Niestety no, przetestowali dla nas warunki e, w niekorzystny sposób, ale na szczęście zawodnikom nic się nie stało. Natomiast na poprawę warunków czekaliśmy do godziny piętnastej. E, Dokonaliśmy inspekcji akwenu wspólnie z innymi zawodnikami z poziomu łodzi ratowniczych i wspólnie podjęliśmy decyzję, że po tym jednym rozegranym sobotnim wyścigu te zawody musimy zamknąć, bo jest to dla nas bardzo niebezpieczne.
Najważniejsze, że dowiozłeś. Tak. Trzeci raz z rzędu, to tym bardziej się liczy. Marcin, jeżeli chodzi o, o twoją wygraną, to na pewno jest wynik konsekwencji twoich umiejętności. Ale oprócz tego na pewno wiele ma do powiedzenia tutaj twój zespół i, i wiele, wiele zasług leży też po stronie zespołu i sprzętu. Czy mógłbyś opowiedzieć o tym, jaki udział oni w tym mają?
Czyli ja przy każdej możliwej wypowiedzi, czy to dla radia, czy dla telewizji, zawsze wspominam o teamie, dlatego że bez nich no nie ma mnie, tak? Bo to już począwszy od przygotowania sprzętu przed zawodami, czy już stricte na depo, czy start do samego wyścigu odbywa się za pośrednictwem rąk mechaników, tak? Bo to oni po zgaśnięciu czerwonego światła odpalają silnik i, i drugi mechanik za rury wydechowe opuszcza mnie do wody, także ten proces tego samego startu też musi być wykonany sprawnie, szybciej niż inne, inne załogi. No oczywiście no muszę tutaj poruszyć też temat samych finansów, tak, dlatego że no bez wsparcia sponsorów sponsora głównego Prime Marine nie, nie byłbym w stanie realizować swojej pasji, swoich kolejnych e, celów i e, zdobywać tak wielkich laurów dla, dla Polski i ten sport motorowodny coraz, coraz mocniej promować na, na mapie Polski ponownie po, po latach świetności e, Waldemara Marszałka.
No tym bardziej nam jest miło, obserwując takie sukcesy, jakimi, jakimi nas raczysz za, za, za to, że możemy Ciebie wspierać. Także tutaj, a powiedz mi jeszcze w kwestii sprzętowej, bo czy w tej klasie pięćset już silnikowo i sprzętowo osiągnęliście już wszystko, czy to nadal jest jakiś, jest tam jakaś możliwość rozwoju w tym temacie? E, jak, jak to wygląda?
Czy tak naprawdę w klasie pięćset centymetrów, w ogóle w każdej klasie otwartej, e, otwartej, czyli mówię tutaj o formułach sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt i pięćset centymetrów, tak naprawdę nie ma granic, jeżeli chodzi o modyfikację. Ogranicza nas tylko i wyłącznie pojemność silnika, no i paliwo, e, które jest badane e, co każdy wyścig. Natomiast jeżeli chodzi o modyfikację silnika, czy to stricte mechaniczne części, e, elektrykę, e, śruby napędowe i tak dalej, to wszystko jest, e, można powiedzieć, dowolne. Także i nadal się w tym ścigamy.
I nadal się w tym ścigacie.
Tak nawet przytoczę mój pierwszy start w roku dwa tysiące piętnastym, klasa pięćset, maksymalną prędkość, jaką rozwijała, to było dziś około stu sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale z dużo mniejszą dynamiką. Dzisiaj te prędkości już dochodzą do stu osiemdziesięciu i tyle, co tak naprawdę skróciliśmy czas do rozpędzenia tej prędkości, tą dynamikę z boi, z zakrętów, to jest po prostu no, zupełnie co innego. No, dzisiaj sądzę, że sprzęt z roku dwa tysiące piętnastego otrzymałby minimum jednego, jeżeli nie dwa duble w ciągu jednego, jednego wyścigu.
O, aż tak. Mhm.
Także to jest, to jest różnica potworna, natomiast jest to mm, sukces konstruktora silnika i mechaników.
No i twój, nie ujmuj sobie. Dobra, Marcin, e, życzymy Ci sukcesów. Mam nadzieję, że w przyszłym roku e, spotkamy się z tym, z takim samym tematem. Znowu będziemy Tobie gratulować, także do zobaczenia.
Jedziemy dalej.